Dobra, panowie, to co?
Za kula miałem.
Gramy w czwórkę w Doorsy, trzeba je
Lecimy!
Lecimy, tak.
przejść przed aktualizacją.
Która nigdy nie wyjdzie.
Dobra, biorę sobie flashlighta.
O, jest. Ja nic nie biorę, ja, ja zawsze
Jest. Ja
Ja biorę tak,
latarki.
se biorę zawsze lockpiki.
zapalniczkę, łamacz i flashlight.
Dobra, panowie,
Let's go!
Let's go!
lecimy, robimy speedrun w tej gierce dla
Siema, witamy w hotelu.
Speed run, speed run.
dzieci.
Tutaj wszyscy?
Zróbmy zasadę, że nie raszujemy y, ten dalej, jeżeli nie, y, reszta nie jest gotowa.
<laughs> Jaką zasadę?
Jezu, nie potrafię się wysłowić.
Dobra, dobra.
Dobrze. I nie lutujemy tych samych,
Ah.
<laughs>
tych samych szafek, kuźwa, jak ktoś już lutuje.
Yes, exactly, exactly.
No, jak najbardziej.
To do ciebie, to do ciebie, Chucken.
<laughs> To,
Tak. <laughs>
Chucken pewnie te chce kaskę zgarnąć, jak zawsze.
przepraszam. No, prze, no,
No tak, ja, to,
No,
no.
ja zawsze tak jest, ja lutuję.
on zawsze kradnie tą kasę z tych szuflad.
Tak, dokładnie.
Chucken to przegapia klucz przede wszystkim.
A to ty...
Moje.
O, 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 sztabki złota
U,
O.
były.
O kurde.
Kasia.
O, to chyba dużo kasy.
To chyba dużo kasy, no.
Ja nie chcę pajączka trafić.
Ej, gdyby teraz mrugło, to by było przesrane.
<laughs>
Eee.
Tak.
No. Ale, a co jeśli braknie jakiejś szafy dla jednej osoby?
Ja bym od razu do szafki by ładnie wchodził.
To musisz, musisz biec przed siebie i szukać szafy.
Masz, to ma, ma przerąbane. Tak.
Ewentualnie się cofniemy.
Ej, robimy ten achievement z Jackiem?
O, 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 o!
Tu są, tu są szafy, tu są szafy, panowie.
Cii.
Już?
Biorę to.
Cii.
Nie.
Cii.
Leci!
Nie.
Jest!
Leci! Dobra, dobra, dobra.
Jest, jest, jest. Mamy to.
Dobra, ja w pokoju...
Okej, ale zwykły na szczęście.
Gdzie?
Ja w poprzednim pokoju się
<laughs>
Kurde.
A, tam z tyłu.
skryłem.
<laughs>
Już dziesiąty pokój.
Ej, ja sobie daję chyba głośniej grę, wiecie? Tak, jeden ten
Okej. To
Proszę.
procent.
Poczekajcie na brodacza.
poczekajcie, poczekaj, Max.
Poczekaj, Max.
Już idę. Na badacza?
Dobra, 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 już czekam.
No na brodacza.
Brodacza.
A usłyszałem na badacza, nie wiem czemu.
<laughs> Na badacza.
Pada drzwi. Jak się pajączek nazywał?
Yy,
Timothy.
Timothy!
Timothy.
Timothy, o.
Gnojek jeden.
<laughs>
Nie lubię go.
Hmm.
Nie, tam
A.
W pierwszym
narzekasz, Max.
<laughs>
odcinku, w pierwszym odcinku jak to grałem, tak mnie gnojek przestraszył.
Yy, kluczyka trzeba, kluczyk trzeba znaleźć.
Wow, skomplikowany klucz.
Ohoho.
O, mam klucz!
No, ciekawe gdzie będzie. Może pod
Brawo,
A ja mam łóżko.
łóżkiem.
Chucken! Brawo!
Ej, to my robimy
No widzicie, jaki mądry
O!
speedrun jakiś
jestem.
O!
tutaj.
O!
O!
Kradniemy obrazy!
Cyk. Nie.
Admiros, znasz tą sztuczkę z y, ukradnięciem obrazu?
Give me that.
<laughs>
Nie.
Zobacz.
Dobra.
Patrz na to.
Biorę obraz i idę.
Biorę obraz i idę sobie stąd.
<laughs> Idziemy.
Ej, co jest?
<laughs> Weź sobie ostatni obraz, masz tam ostatni obraz.
Bierz sobie.
Aha, dobra.
Idziemy.
Kradniemy. Co jest?
Ale one...
Sprzedamy to na Allegro, kurwa. O Jezu, nic nie widzę w tych półkach.
W kolejnym pomieszczeniu zniknął.
O,
Tak, ja też. O,
O, zniknął.
już, już.
już zniknął.
Ej, światła, światła!
Światło.
Mrugałko!
Na dół, na dół, na dół biegnę.
Ja biorę to.
To ja idę na dół.
Cii. Idzie.
Ta moja.
Eee.
Siup.
O!
<laughs> Zdążyłeś?
Cholera.
Okej.
A wy dalej?
Ja myślę, że na chyba...
A wy tam na dole, okej.
Było trochę niebezpiecznie.
Tak, tam na dole się ukryliśmy.
Siemka, mam latarkę, chłopaki.
Zapraszamy.
Wydaje mi się, że tam byliście
Znaczy, nie, nie marnuj jej.
Ja też.
bezpieczni chyba.
Ja lubię z latarką chodzić, ja boję się, że Screech mnie zaatakuje.
Narzekasz, kurczę, narzekasz.
No ej, no!
No.
Screech jest najgorszy.
No.
O, półeczka upadła.
O.
Screech?
Dwie półeczka, dwie półeczki.
Nie. Osta- ostatnio się nauczyłem Screecha jakoś obezwładniać w miarę
Mhm.
Max mnie
dobrze.
No halo!
trollował ostatnio z tym.
Do własnej półki idź, Rocky.
Nara.
O, i zapalniczka.
Dobra, czekamy na nich.
Nice.
Dobra.
Jestem.
Nice.
Dobra, zgasiłem. Pięknie, idziemy dalej.
Ja idę szukać tutaj.
<laughs> Jestem ciekaw, co odpadnie na tym,
Ćwierć drzwi.
Latarka!
na tym, na Seeku.
<laughs>
To sobie bierzcie.
Bateria?
Bateria jest w tej szafie mojej, tylko...
Give me that.
No to bierz, tylko ja muszę tutaj...
O, same się otworzyły.
O!
No jest!
Mrygło, mrygło, mrygło.
Rocky!
No nie wierzę! No co poszliście?
Biegnie!
Kto wszedł do
Eee,
Maki!
następnego pokoju?
ja nie wiedziałem.
Roki Gamoniu!
Ja tylko przez szkło przeszedłem, a to się otworzyło.
Ojej.
Ale, nie, ale, ale nawet nie mówiliście, że mrugło, ja, ja zacząłem słyszeć go.
Ojej. Ja nie słyszałem, ja akurat wychodziłem, ja wychodziłem z tego pokoju, co ty byłeś, Max, i słyszę, że coś
Nie, nie, ja powiedziałem, powiedziałem.
Ja
biegnie.
No to co, wydajesz bobuksy?
pierdziel, muszę bobusy wydać przez ciebie, Roki.
<laughs>
<laughs>
Wydajesz bobuksy.
Oh my god!
Ja myślałem,
Wstawaj, Max, zesrałeś
On tu leży.
że muszę podejść do drzwi, żeby to się otworzyło, a ja tylko
się.
Nie.
przez szkło przyszedłem i to już się
<laughs>
Nigdy więcej, kuźwa.
otworzyło.
Ja, ja bym krzyczał, że mruga.
Super.
Minus jedno żyćko.
Ja bym krzyczał, że mruga, a nie, że...
Ja, ja krzyknąłem, ja krzyknąłem, krzyknąłem, powiedziałem.
O nie. A.
Nie, ja, na, ja, na,
Ale ci nie było słychać.
No nie było.
ja nagle so, ja sobie lutuję szafkę, nagle słyszę, kurwa, leci gnój. Co jest, kurwa?
Ja słyszałem, jak biegnie, no.
Przepraszam.
Lama.
Trzydzieste drzwi, ej, to już zaraz Seek będzie.
O, jest, tak Seek będzie.
No.
Tak, o, z oczka.
O, jest, dobra, to jesteśmy bezpieczni.
Yy, mrugł, a dobra, mrugnęło możliwe przez Seeka.
No, Seeku mroże, może.
Może, może.
Mhm.
Wiem, <laughs> jaka kompania.
Let's go.
Kurna.
Ej, nie widziałem tego.
Drużyna pierścienia.
Ekipa leci.
Aż mi tekstury zasłaniają nieraz.
No, nie widziałem tego, tego korytarza jeszcze.
Drużyny pierścienia. O, fuck.
O!
A jeszcze piwnica do tego.
Dobra. O,
O, wow.
O, latareczka, latareczka, latareczka.
winiarnia.
Dobrze, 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 dobrze.
Te.
Psst.
Pff, ta.
Przestań.
No
Nie, za, za głośne to było.
Za
weźcie, no dajcie
Nice
głośno, za
się
try.
głośno, za
nabrać.
Nice try.
głośno to było.
Jest, można iść do góry.
Dobra.
Dobra.
Dobra. A.
<laughs> Dobra, otwieram drzwi. Jest tutaj Seek.
No jest,
Let's go.
Więc będziemy biec.
jest, jest. Dobra.
Dobra. Za każdym razem mówimy, które drzwi, żeby nie było,
Idziemy.
Tak.
okej?
Lepiej nie, lepiej nie, bo to za dużo nas.
Okay?
Za dużo osób, no.
<laughs> Ale ja, ja będę wołał, ja będę wołał, bo ja...
Jedna osoba co najwyżej mogłaby mówić.
To, to ty sobie
Ale to się, to się źle skończy,
Dobra.
wołaj, dobrze.
to się źle skończy.
Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo zaraz będzie.
<laughs> Góra, dół!
Cicho! Cicho, bo goni.
Biegniemy.
Kucnij.
Teraz skupienie, panowie.
To co? No.
Oj, oj, oj.
Okej.
Eee, prosto, prosto.
Prosto.
Mhm.
No.
What the fuck?
Okej.
Ale dziwnie.
Prosto, prosto.
Cały czas prosto.
No.
Dobra, uwaga na łapy, panowie.
Łapki, łapki.
Łapki, fab, fabki.
Mhm.
Eee.
Let's go!
Dobra, easy.
Żyję! S, S.
Easy.
A.
Kurde.
S. Łatwo.
Siema.
Był nawet blisko.
Wszyscy, wszyscy już, wszyscy już to zmasterowali.
Ale dziwnie jakoś tak było.
To jest łatwe akurat.
O,
O, ma.
A, biblioteka
ciemność.
Przed nami, przed nami, przed nami.
będzie.
Mhm.
Ej, to creepy.
Szuflada? Ej, już Chucken szuflad.
O!
Pierwsze coś.
Mam gnoja! Słyszałem psy.
Tak?
No wiesz, byłem przed tobą, Admirosie, więc wziąłem tą szufladę.
Tak? No. Gotowi? Dobra, idziemy.
Oby oczów nie było.
Ja będę się śmiał, jak, będę, będę się śmiał, jak będzie update i wszystko się zresetuje.
Oh my god, pięćdziesiąty zaraz.
Mrugło.
Mrugło.
Moja?
I...
Idzie.
Idę do tej, idę do tej.
Za szybko.
Aaaa.
Ledwo.
Co jest?
Ja dwa razy zeszedłem, wyszedłem.
<laughs>
Bo za szybko wszedłem, to nie wyszedłem, widzę go, że
<laughs> Tak, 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 tak.
Już myślałem, czy by nie biec do następnego pokoju, nie?
leci, znowu wszedłem.
<laughs> E, jak jest dużo osób, to jest chaos z tymi
<laughs> Tak,
Ta,
szafkami.
strasznie.
ta, mam dźwignię.
Teraz mam dźwignię.
Dobra, szybko, szybko.
Jest.
Gotowi? Ja się rozglądam, czy idą wszyscy, dobra.
Biegniemy. Eee,
Tak.
O!
dobra, nie mrugło. Dobra, szukamy klucza.
O, jaki ładny ten.
O, duże.
Na spokojnie możemy szukać.
Ja mam wytrychy, możemy użyć wytrychu.
Nie, wytrychy...
Nie, szkoda, szkoda ich.
Nie?
Nie, szkoda.
Wytrychy w momencie, jak na przykład jest ciemno, albo się spieszymy, czy coś w tym stylu.
Mhm.
O, mam klucz jak coś.
Totalny.
Dobra.
O, super.
Zero, o to spoko.
Czyli nic, nic?
Był dosłownie przy samych drzwiach.
Ty faktycznie puste pomieszczenie, ale
Szybko szuflady.
No
dziwne.
Ale gdzie są?
dobra, zl
Szybko, szybko.
Przejście,
Ale gdzie są?
zlutowane.
przejście jest tutaj po lewej, te drzwi.
Okej.
A tutaj,
Tak.
Dobra, to idę.
dobra. Maroki.
Mm, ja zbieram szuflady, zanim Chucken przyjdzie.
No ej!
Maroki.
Ja też chcę mamonę.
Wiem, że masz ochotę na zemstę, Max,
Maro.
Dobra, otwier- gotowi?
ale...
Kurde.
<laughs> Nie.
Gotowi?
Dawaj, jaj, zemsta.
Otwieram drzwi.
Szyb...
Jest!
O!
U mnie są zamknięte.
pięćdziesiąt!
O, o.
Ej, teraz jest okej.
Żegnajcie!
Dobra, panowie,
Żegnajcie! Ktoś,
Uuu.
skupcie się, idę po kartkę.
Let's go!
Ja idźcie wszyscy po,
ktoś ginie tutaj.
Nie, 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 nie.
idźcie wszyscy po książki, ja idę po kartkę. Powodzenia, panowie.
Też zawsze idę w prawo.
Ja.
Wzajemnie.
Książka?
Książka.
Książka. Książka.
Z tyłu za nami jest jeszcze.
Książka.
Dobra, ładnie, ładnie.
Jest?
Tak, bo one...
Ale tutaj znajdziemy kodzik w sekundę.
One dźwięk wydają, więc łatwo znaleźć.
Ja
No tak, w cztery
Uwaga, uwaga,
idę, ja, ja idę, ja idę
osoby.
uwaga, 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 uwaga.
po kartkę, idzie do was, uwaga.
Uwaga, uwaga, panowie. Tak, idzie tutaj.
No niestety.
Nie, dobra, nie, dobra, nie, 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 nie idzie, nie idzie, nie idzie.
Dobra, potrzebujemy gwiazd...
Poszedł na górę, poszedł, nie, nie, nie poszedł.
Słuchajcie, słuchajcie.
Nie, nie poszedł na górę.
Potrzebujemy gwiazdki, rombu, kółka, trójkątu i krzyżyka.
Aha. Nie wiem.
Ja idę na górę teraz, chłopaki, idę na górę.
Mam wielokąt jakiś taki dziwny.
Na chwilę obecną mamy
Jest po lewej stronie, na dole mam.
Mam.
kółko i romb.
Mamy jeszcze to i mamy cztery już.
Jest, dobra, kolejna.
Uwaga, Roki. Do, poszedł do was, poszedł do was.
Poszedł do was.
Na górę?
Tak, będzie szedł na górę, idzie na górę.
Na górę na pewno?
Dobra.
Tak, tak.
Tak, idzie na górę, dobra, idę.
Hmm?
Okej. S. W tyle osób to się łatwo gra.
Dobra, zawrócił, zawrócił.
Tak.
Nie, nie poszedł na górę.
A Admirosie w dwanaście osób?
Nie, to już, już przesada, to już przesada.
Eee, brakuje nam tylko gwiazdki. O, mamy wszystko.
Chyba.
Jest gwiazdka, jest gwiazdka.
Mamy wszystko.
Mamy wszystko?
Podaj kod.
Czekaj, najpierw wzrokiem musimy się dostać na górę.
A i z Admirosem jeszcze.
Podaj kod, ja otworzę drzwi już, szybko.
Eee, zero.
No.
Eee, trzy.
No.
Eee, dziewięć.
No.
Eee,
O,
O!
Idzie do mnie.
Admirosie idzie do ciebie.
O! Dobra, da, dalej, dalej, dalej.
eee, cztery.
Dziewięć, no.
Żegnajcie!
O, nie mamy, nie mamy krzyżyka, nie mamy
Czemu cię zjadł?
No bo on za biurkiem się baguje.
krzyżyka. Zgaduj, zgaduj. Ostatniego nie mamy.
Dobra, dobra.
No.
Dobra, będziemy, szukamy, szukamy.
Po co ja za to biurko chodzi, poszedłem?
Słyszę go, idzie na górę, idzie na
Ha.
Idzie na górę, idzie na górę, idzie na górę, idzie na górę.
górę, idzie na górę.
Tutaj, Roki, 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 tu, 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 tu.
Dobra, ja...
Idzie, idzie. Da, da, da. Czy mogę się wskrzesić? O, mogę.
Podszedł do szafy.
Nie jestem pewny, czy może, można stać.
Dobra, czy jesteście gotowi?
Co, odradzasz się?
Mam jeszcze dwadzieścia sekund.
I co jest?
O. Słyszałem pst.
Hmm.
Też słyszałem.
To jest ten.
Ale to jest chyba straszak.
zero, zero, trzy, dziewięć, cztery.
On jest na dole? Jest na dole. Co metodą?
zero, trzy, dziewięć, cztery.
Robić...
Wykupuję się za kasę.
Tak, rób, rób, zero, trzy, dziewięć, cztery.
Ro, robię metodą, robię metodą.
Pamiętaj, zero, trzy, dziewięć, cztery.
Tak, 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 tak.
Szukam u góry.
zero.
Ja mam tak, jestem na dole przy samym początku.
Uważaj, Admirosie.
Ale nie otwieraj drzwi, bo on się wkurzy wtedy.
Tak.
Tak, tak, tak.
Serio?
Tak, jak otworzysz drzwi, to on się wkurzy i zacznie szarżować wszędzie.
To
O nie, no to musimy
Więc
Admiros, chodź na górę, to
mieć.
lepiej jakbyśmy...
chodź na górę, Admirosie.
O, najpierw poczekajmy na ciebie.
Poczekaj, bo on tu idzie.
<laughs>
Ja się kryję za sofą cały czas.
Wszedł na górę, niestety.
A!
Siema.
Cześć.
Czekajcie.
Cześć. O, o.
Ja poczekam, aż on zejdzie na dół, wtedy pójdę na górę. Za jakąś sofę albo coś.
Max!
Czy będzie triple kill? <laughs>
No nie, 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 na szczęście nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, ale byłoby śmiesznie.
Dobra, próbuję dalej, próbuję dalej, próbuję dalej. Jak?
Próbuj dalej.
dziewięć? Nie,
Dobra, idę,
E,
zero, dziewięć.
idę.
już ci mówię, idzie chyba znowu na górę. E, zero, trzy,
Nie, jest na dole.
O, o.
dziewięć, cztery. zero, trzy, dziewięć, cztery.
Oh my god.
Jest na dole, spokojnie.
Dobra, dobra.
pięć? Nie.
zero, trzy, dziewięć, cztery.
zero, trzy,
Siema.
Okej, idzie powoli na górę.
zero, fuck.
Idzie na górę, idzie na górę.
Idzie na górę.
Wszyscy za sofę?
Yep. Siema, Chucken.
<laughs> Siema, co tam, co tam?
Za sofę! Siema, ale ciasno się tu zrobiło z tą sofą.
No trochę tak.
Troszeczkę.
Idzie tu na pewno?
Jeszcze ten Max stojący.
No ja patrzę, czy on idzie.
Tak, tak idzie. Uuu. Quadruple kill.
Blisko, blisko.
Uuu. On tu nie przyszedł. O, jednak przyszedł.
Nie rusz, nie, niech Max nie wstał.
Zamknij się.
O.
zero, trzy, dziewięć, cztery,
Jest na dole, jest na dole, spokojnie.
A, dobra.
osiem. Jest, mam.
Jest! Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra.
Go, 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 go! Idzie tu, biegnie!
Biegnie tu, biegnie tu, biegnie tu, chodźcie!
O!
<laughs> O, Chryste
Ej, szafeczki,
Pięknie.
Panie.
szafeczki, panowie. O, lighter, nice, nice, nice,
O, zapalniczka, nice.
O, nice.
nice, nice.
Zdrówko!
Zdrowie!
Dziękuję.
Ej, idzie nam nieźle.
Yep.
Bo jak
Idzie,
Idzie nam nieźle.
latarkę się odpali, to nie ma w ogóle screechów w ciemności wtedy.
na, idzie nam nieźle. Co?
Mrugło!
Mniejsza szansa.
Moja, moja pierwsza!
Ja idę tu.
Ja idę dalej. Idę w prawo. Ja idę w prawo.
Nie, będzie ten gnojek.
To ja idę prosto.
Czekaj, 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 słucham.
Jaki ten gnojek?
Turn back.
Co?
Jaki ten gnojek?
Dobra, nie, nie leci nic.
Nie, nie, nie.
On przyjdzie, on przyjdzie.
Nie, to będzie, będzie, będzie ten cały z odwracaniem się.
Tak, turn back. Yep, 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 yep.
Naprawdę?
Ta.
Tak, Rocky, pamiętaj,
O Jezu!
Oh my
Ja na
nie idź.
god.
tym padłem.
Rocky, nie idź tyłem, bo ty szedłeś tyłem i nie widziałeś, gdzie idziesz. Po prostu się odwracaj
No.
O.
i idziesz w właściwym kierunku.
Z myszką.
Tak,
Czyli idę tak i po
Tak.
tak, tak.
czym o tak.
Tak, tak, dokładnie
Po
Wiesz, Admi...
tak.
czym tak.
A wiesz, Admirosie, jak też go odeprzeć.
Ja wiem, wiem, wiem,
Okej.
Dobra, gotowi?
niestety wiem. Idziemy.
Idziemy.
Tak.
Let's go.
No dobra.
It's time to cry.
Yep.
Okej, okej.
O, o, boję się, boję się.
Okej, o.
Okej.
Mrygło mi.
Okej. No to od razu z tyłu zwrot. Okej.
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 Oh my god.
Uuu, często, często, często.
Kolego!
To jest proste.
No jest, ale...
Po czym Max?
Ale ja się idealnie nie odwracam.
Zabrał mi połowę życia niestety.
Jak?
Bo mi się z opóźnieniem wyświetliło turn back.
To wystarczy, że masz takie... Nie musisz mieć turn back, po prostu masz...
Ile jeszcze razy?
No
Nie wiem,
Dużo razy.
dużo, dużo niestety.
dużo, dopóki nie wyjdziesz.
Po prostu jak śnieży ci obraz.
Yep.
No.
No widzę te, te, te tu.
No.
Widzę drzwi! Widzę drzwi!
Ja też widziałem drzwi.
Oh my god.
Ja jeszcze nie.
O!
Ja nie wiem, czy ja widzę drzwi, czy to nie są drzwi.
Come on! Jest! Wyszedłem! Uff.
Widzę drzwi.
O, jest!
Przyspieszyłem was, wychodząc z
Wyszedłem.
Żegnajcie, koledzy.
pokoju.
O, był przede mną! O ja pierdzie.
Żegnajcie.
No serio?
Biegniesz.
Nice, przeszedł.
Dobra, wyszedłem.
Jest, jest, jest. On jest prosty.
Ale zabrał mi połowę życia, bo mi się zlagowało, ale byłem w strachu.
O, klucz mam od razu.
Dobra, ale szuk szukajmy, szukajmy.
Ale to najpierw prze przeszukajmy, przeszukajmy.
Dajcie mi plasterek.
Szukamy plasterka. No to ty musisz szukać w takim razie.
Ty musisz szukać, bo tobie, bo tobie się tylko zrespi.
Dajcie mi plasterek.
Okej.
Okej, jest git.
Fajne pomieszczenie,
Idziemy dalej, sześćdziesiąt
Dalej.
podoba mi się.
jeden. Kurde, w czwórkę idzie nam o wiele lepiej niż kuźwa w dwójkę albo w trójkę.
Jest git. O, tutaj coś będzie. No nie do końca, bo zginąłem już.
No nie wiem, nie wiem.
Na razie
Eee.
Dobra, szukaj, Admirosie, szukaj, szukaj, szukaj
jeszcze żyję.
A, Admiros też już umarł.
sobie.
Dobra, klucz.
Jest klucz.
Okej. Nie ma niestety plasterku.
Nie, nie, nie szukaj mu Chucken, bo on plasterka szuka.
Yy, ktoś chce lightera?
Tak, tak, tak. Nie, ja
Ja mam, a mogę, a
Nie.
mam pełną zap- pełną latarkę mam.
mogę uzupełnić?
Możesz.
Dobra.
A, Admiros wziął, okej.
Ja ukradłem.
Nie, dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Bo dał mi fulla lighter.
Ja mam, ja mam połowę jeszcze, także spoko.
I jak z kolejnymi?
Open the door.
O, szafeczki.
Uuu, dużo
No.
Dobra, Admiros szuka wszystkie szafki.
szafeczek.
I to Timothy.
Give me plasterek.
Może być.
<laughs> Bo może być.
<laughs> Ja dostaję tylko kasę.
Nie, tylko Timothy i on upada.
Nie chcę kasy.
<laughs>
Co tam u was?
Dobra.
To, to jak, jak wam minął dzień? Jak się, jak się dzisiaj
Bardzo fajnie.
A bardzo fajnie.
trzymacie? No, ja wrócę...
Przez tego, przez, przez tego
Mm-hmm.
Zabiłem dzisiaj Maxa.
gościa, tak, przez tego gościa zginąłem już, ale...
A, a, rozumiem, rozumiem.
Drogi pamiętniczku, zabiłem dzisiaj Maxa.
No bo widać, widać po jego twarzy, że jest zbytnio nieodpowiedzialny.
Drogi pamięć.
Podpalę mu włosy za to, poczekaj.
Dobra, mam jeden plasterek.
<laughs> Dobra, idziemy.
O, bardzo dobrze.
O, to jest
No,
No to let's go.
zawsze coś.
wystarczy mi chyba.
Nie mrygło? O, jest.
Tylko i tylko trzy szafki.
Hmm. Mrugło.
A teraz mrygło.
Mrygło.
Teraz mrygło.
Ale są trzy szafy.
Trudno.
Ale chyba nie leci.
Dziwne.
Otwórz,
Dobra, go, go, go.
Nie może tak być.
otwórz pozostałe dwa, otwórz pozostałe dwa sobie.
Dobra. Znaczy pięćdziesiąt procent życia to chyba spoko.
Mryg.
Dobra, jest czysto.
Nie mrygło.
Rozproszyć się!
Szafeczki. Ale się obłowię kasy.
Oh.
No ja...
Szafeczki tobie zostawiamy?
Nie, już nie.
Nie, już nie.
Ja już nie. Już we wezmę, które lepsze. Które mi się trafią.
Te. Mrugnęło!
O!
O!
Idę dalej, idę dalej.
Ja idę tam dalej. Idę, ja...
To ja tu.
To ja tu.
Mam szafę.
Dobra. Każdy ma?
Ja też mam szafę.
Okej, okej.
Leci.
O! Przeleciał.
Ciężko jest w czterech.
Tak.
Czemu jakiś taki niebieski przeleciał?
Ale, ale dobra, dobra. Let's go.
Idziemy.
Dziwne.
Niebieski?
Tak.
Nie, taki normalny.
Normalny. No, drzwiczki już są tutaj.
Jak umrę od Screecha, to żegnajcie.
O kurwa. Dalej, dalej jest ciemno? Nie, to nie jest ciemność, ciemność.
Nie, to nie jest ciemność, ciemność.
Nie.
Nie.
Eee, o, pff, fajnie, przy drzwiach była.
Mhm, dobra. Pyk, let's go.
O, fuck, mrugło!
Mrugło.
siedem, dziesięć.
Naprawdę?
Idę do, idę do tej, idę do tej.
Go, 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 go!
sto cztery, Admirosie, tu.
Ale idź, idź.
Wiem! Raz, dwa, trzy.
Leci.
Leci, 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 leci.
Teraz. Dobra, dobra.
<laughs>
Dobrze, że ten zwykły leci, bo jeszcze jeszcze ten
Kurde, jest to stresujące.
O.
gorszy.
Tak, ambush.
Ja specjalnie poszedłem do dalszego, żeby wam nie blokować czy
Ciemność. Przed nami, jak coś.
Mhm.
coś.
Ja, ja, ja.
Żeby wziąć na klatkę.
Fuck
Ja
Ciemność i jeszcze
off.
też chciałem do tego dalszego.
piwnica do tego.
Słyszałem? No nie, no przecież było! Spojrzałem się na gnoja, no.
No niestety, musisz być szybki.
Winnica.
No byłem.
Oj, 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 oj.
No oj, oj.
Ojoj, indeed.
Im dłużej w ciemności, tym gorzej.
Mam.
Dobra.
Masz? Dobra, wracamy, wracamy, wracamy.
Dobra, powrót.
Tak, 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 tak.
Ja już gaszę. Albo i nie.
Cały czas się rozglądam, nie?
Zapalam.
No ja też, no trochę, trochę straciłem tutaj.
Też.
No. Dobra. Okej.
Ła, koniec latarki. <gasps> O Jezu.
O, zwykły korytarz.
O! Aha!
Czyli? A, czyli
Nie, nie, nie ma tu
Czyli jeszcze nie, bo
Seek zaraz.
Seeka.
oczu nie było. Jeszcze oczu nie było.
Nie, to będzie oko.
I ta
Będzie oko. A tu,
Ale zaraz będzie.
szafa.
a tu za nami, kuźwa, zaraz ambush.
Oh. <laughs> Nie kracz.
Poczekajcie!
Co? Nie!
Przyspieszysz, tak czy siak.
<laughs>
Wy macie jeszcze dwa życia, to możecie.
<laughs>
Jestem wolny w szybkość.
Znaczy jedno mamy, wy, wy już nie macie żyć.
No więc właśnie. Rocky nie do...
A ja nie mam robuxów.
I...
Mrugło?
O!
Mrugło, mrugło, mrugło.
Ale są dwie szafy, jedna.
Nara.
Dobra, to jest Seek.
Na pewno?
Mm.
Nie wiem, ja tu idę.
Coś tu
Jak wszyscy, jak
Ta, raczej
nie gra.
wszyscy nasłuch, jak wszyscy nasłuchiwali.
ta.
Biegnie!
O, kuźwa!
Ale, ale strollował!
O!
My?
Ja pierdzielę
Dobra, wchodzimy.
O kurde.
się, że się obsrałem zbroję.
Ja tak samo!
No.
O, plasterek!
Ledwo, ledwo! No ile?
No ile jeszcze?
Ja już nie mam co, ja już, nie, ja już mam totalnie ciemność.
Ja mam końcówkę.
No.
No ile?
No je!
I jeszcze Seek do tego zaraz będzie.
Dobra, come on.
Otwierać. Chrzanić półki.
Gówno widzę, gówno widzę.
Ej, tu jest zawsze dobra półka, to ja ją otwieram.
Dobra, jest, jest, okej, okej.
Guys, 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 I need light.
Lighter.
Dobra.
Go, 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 szybko, szybko,
I need light.
Już mi się skończył
Y,
szybko, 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 szybko.
lighter.
tutaj będzie, tutaj będzie Seek,
Light, light.
Jest,
Mi się
więc skupcie
okej.
skończył.
się, skupcie się.
Dobra.
Dobra, to że ja tu,
O!
Oh.
ja tu zginę, coś czuję.
Żegnajmy.
No jak? No nie, to jest proste. Dawaj, come on.
Mhm.
Musimy spróbować.
Jasne.
Damy radę, damy
osiemdziesiąt jeden.
Nice, dobra.
radę, damy radę, damy radę. Ej, co jest?
A nie, to nie tu?
To jest.
Y,
Ej, what?
A, bo dopiero oczy się zaczęły.
what?
A.
A, okej, to
Okej.
Okej.
idealnie w sumie. Może zrobimy całe doorsy.
Oby.
Oby.
Może. Żeby chociaż jedna osoba zrobiła całe doorsy, nie?
To jest?
<laughs> Mnie nie proś, bo ja
O, mam baterię.
Mhm.
ostatnie minigierki nie umiem.
Ej,
Ja, ja w ogóle nie
Nie, i
łatwa jest.
dotarłem.
łatwa jest!
Masz nieskończoność czasu na nią.
Ja nie dotarłem.
To jest najlepsze.
No, no właśnie, bo Chucken mi tak tłumaczył, jakby...
No ja nie wiedziałem właśnie, czy ma nieskończoność, czy...
Jakbym nie miał nieskończoności, nie?
Się właśnie zastanawiałem, czy jest nieskończoność,
O!
No, łe, łe, no to
czy nie.
Jest. No ile chcesz,
Jest?
luz, łe, no to...
Hmm, no
rozwiązujesz ją.
No to
No.
to na luzie.
luz.
No to...
Ale reszta wtedy stoi na górze.
Yy,
A
Nie musi.
nie musi.
nie wiem, gdzie reszta, bo ja sam przyszedłem.
<laughs>
Nie ma klucza?
A raz z Chuckenem, jak Chucken umarł.
A ja nie.
Znaczy ja umarłem.
Ktoś ma klucz? Ktoś ma klucz?
Nie.
Nie.
Okej.
Pewnie gdzieś na łóżku był.
Okay. Na łóżku leży na sto procent.
Na łóżku jakimś leży.
E, to leży kurwa na ziemi tu, nie?
Chyba.
Serio? Wow.
Okej.
Wow.
Dobra. osiemdziesiąt dwa
Ej, już
Czekamy na pana Kluczmasterza.
pokój.
osiemdziesiąty drugi, ale szybko.
Już daleko.
Ja mam połowę życia, ja mam tylko połowę życia.
No.
dwadzieścia trzy minuty w... O, o Jezu, ale mrugło.
Oczka.
O.
Najlepsze jest to, że oczu nie było, w sensie tych strzelających laserami.
Czekaj, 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 no
Półeczka, półeczka.
Ups.
Admiros już otworzył, będzie gonitwa.
właśnie nie ma, dobra.
Ale to już jest
Dobra.
Okej.
Dobra, panowie,
gonitwa i tak.
Let's go!
good luck, have fun.
O,
Skupcie się!
O, oby.
to będzie dłuższe i trudniejsze.
Mm.
Tak.
Nie, nie, to jest proste.
O, szafeczka.
Nie można jej otworzyć? Może? O, fuck.
Dobra.
O!
Jesteśmy.
Aha.
<laughs>
Próbujemy. Wierzę w was.
Dobra.
Ka, no nie!
Lecimy.
Lewo.
Lewo.
Lewo!
Prosto.
Prosto.
Prosto!
Dobra.
Prawo.
Prawo.
Szyb, mówcie szybciej, chłopaki.
<laughs>
Zjebałem.
Prosto.
O!
Prosto.
Ja nie wiem, ja w ostatniej chwili patrzę.
Jestem ostatni.
Le, prosto, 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 prosto.
Prosto.
Prosto, prosto, dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Lewo.
Lewo.
Dobra, dzięki.
I rączki.
O. Rączki.
Rączki, rączki!
Oj, oberwałem od...
Ojej, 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 ojej.
O,
Jestem.
Dobra, byłem ostatni.
jest! Pierwszy raz przeszedłem, drugi raz Sika.
Zamykamy te drzwi. Nara.
Je, e, ciemność.
Ciemność. Prosto, ale prosto jest, prosto są drzwi.
Ciemność!
Let's go, let's go, let's go. Damy radę, chłopaki, damy radę.
Dobra, odpaliłem sobie.
No, damy radę. No, no.
Mrugło, to było, to mogła być przynęta.
Słyszałem.
Miałem psyt.
Ja też.
Ja nie miałem ani jednego psyta, wiecie?
Też.
Śmieszne. Dobra, ja już cały czas mam odpaloną latarkę.
No! Jaja se robicie.
Ja też.
Trzeba klucz tu znaleźć?
Go, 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 go.
Idziemy.
Nie, oby nie.
Speedrun.
No nie gadaj.
Jak tak? O ty śmieciu mały. Był.
Nie, to jest proste te.
Ja go nie widzę.
Proste.
Długi korytarz, długi korytarz.
Prosty tunel. Aha, faktycznie.
Dobra, let's go. O,
dziewięć sześć.
Mrugło!
o, dobra, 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 dobra. Do szafek.
Do góry, do góry, do góry biegnę.
Na górę, na górę.
To ja tu.
Tu jest kurwa ten. Przepraszam, że za przeklnięcie.
Tak.
To jest on, to jest on. Cicho.
O!
Ten szybki!
Tak.
Już?
Nie.
Jeszcze nie.
<laughs> Trzy
Słuchaj,
Kilka razy.
razy, albo cztery.
słuchaj.
Cicho!
Dobra.
Nie gadajcie, nie gadajcie, nie gadajcie.
Jeszcze.
Ci, ci.
Jeszcze nie, czekajcie.
Goddammit.
On może jeszcze raz lecieć.
Ci.
Na pewno?
Tak!
Tak.
No.
Goddammit.
<laughs>
Cicho, cicho, cicho!
Jeszcze leci.
Nie, dobra, koniec.
Mam osiągnięcie!
Koniec.
Coming back survive ambush.
Dobra, dobra.
On jest najgorszy.
Wow!
Tak! Trzy, cztery razy potrafi
O!
Tak,
lecieć.
O kurde.
dziewięć siedem, panowie, damy radę, damy radę.
A ja was, a ja was nie
dziewięć dziewięć siedem ten
dziewięć
zrozumiałem, co to
numer to
siedem.
zrobić.
kłopoty.
Mój rocznik.
Ja nie mam światła. Dobra, damy radę.
dziewięćdziesiąt
Jest,
dziewięć dziewięć.
dziewięć.
jest, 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 mamy to, mamy to.
Dobra, wytłumaczcie,
Mamy to.
Czekajcie, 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 czekajcie.
wytłumaczcie Rokiemu, bo on nie wie.
Oh
Co nie wie?
Ja
my god.
I...
nic nie... Ja tylko was spektowałem wtedy.
No.
Dobra, to teraz tak. Teraz jak y, pójdziemy tam, będzie taka cutscenka. I po tej cutscence kieruj się na lewo na te schody do góry.
Mhm. Mhm.
Od razu, od razu. Nie uciekaj, możesz koło niego przejść przez chwilkę.
Od razu.
I od razu lecimy do góry po lewej stronie.
Jak to?
Ewentualnie, jeżeli jesteś pusią, cofasz się, no to cofasz się i
No?
No to tu się
Nie!
kryjesz się w szafie.
cofamy.
Nie cofamy się, Admirosie, można koło niego przejść, tak, na sto procent.
Nie? Naprawdę?
Tylko nie zatrzymujcie się, od razu biegniecie prosto.
Tak. Dobra, dobra.
Bo
Od
To ja idę za
jeżeli
razu...
Maxem.
Tak, na,
od razu.
Prosto w lewo.
na lewo, na lewo, tak.
Dobra, gotowi?
Schodami do... Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Schodami do góry na lewo tutaj będzie.
Powodzenia.
Na lewo i
Okej.
Na lewo do góry, do góry, od
tam na górę, gdzie on stoi?
Tak, dokładnie, dokładnie.
razu do góry.
Dobra, niech będzie.
Koło niego.
Próbujemy.
Damy radę, damy radę, damy radę, chłopaki.
Oby.
O, trzymajcie W, trzymajcie W od razu.
Tak, tak, go, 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 go,
Lećcie, lećcie do góry, do góry. Go, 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 go,
Let's
go!
go.
go! Ale cheating!
Jest.
Nie można tak oszukiwać gry.
Jesteśmy. Można, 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 dobra. Czy on tu idzie?
I co teraz, wracamy czy czekamy tu?
Nie wiem, czy on tu idzie, mam klucz.
Czekaj, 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 czekaj.
Kucnę, ja kucnę.
Czy my tu mamy zostać, czy gdzie iść?
Sobie poszedł?
Nie wiem, ktoś...
Czekaj, nie, chodźcie, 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 chodźcie.
Chodźcie, chodźcie.
Na dół tam, dobra, dobra.
Chucken, robisz...
Dobra, dobra, dobra.
Ja, czy serio?
Chucken, ja robię, ja zrobić zagadkę, czy ty zrobisz?
Ty, zrób sobie, bo będzie dla kontentu u ciebie.
<laughs>
Wszyscy idziemy?
Czekaj, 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 idzie! Dobra, idę tam.
Dobra. Otwieram drzwi.
Otw- otwórz.
Chodź.
Dobra, idę zrobić, idę zrobić.
Dobra, elo, siema.
Siema.
Pokaż, pokaż mi to. Ja, o, co, o, o co tu chodzi?
Prąd windy.
O co tu chodzi?
Yy, ma, zaświecaj to, co się świeci, te liczby całe u góry.
Tak, tak, tak.
Okej.
<laughs> Ale stres.
To się wyświetla przez sekundkę i musisz ustawić je tak samo, jak ci się zaświecą.
<laughs> To skupienie na twarzy, dosłownie.
To skupienie na twarzy.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurde, źle.
Spokojnie, Max, spokojnie. Za każdym razem możesz to poprawić.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nawet jak sprawdza.
Dam radę, dam, dam radę, dam radę.
Masz nieskończoność czasu, więc...
Tak, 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 dobra.
Ty, ty, Rocky, co ty mu robisz?
Ty?
Jest dwa, okej.
<laughs> Dobra.
Dobra, ostatnia sekwencja.
Bądźcie gotowi, panowie.
A już ostatnią sekwencję robi niemożliwe.
To...
Tak, tak, tak.
Ale to mamy, gdzie mamy?
Ej, drzwi są otwarte, nie że coś. Nie zamknęły się.
Idę tu.
Ale mamy wstać czy kucając iść?
Biec.
Uciekaj, uciekaj po prostu.
Po prostu uciekaj.
On tam jest.
O.
Shit, skopałem.
O! Spokojnie, Max, spokojnie, Max.
Kurzyłeś go. Dziwne.
Kurde, nawala w drzwi już.
Kurde.
<laughs> Że te drzwi są otwarte.
Będzie, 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 będzie. Dobra, czekajcie. Jest, dobra, idę. Jest.
Uciekamy! Idziemy, idziemy, idziemy,
Go.
Run!
panowie!
Run! Run!
Run for your life, wygramy!
Run! <laughs> Ucieczka! Szybko, szybko, szybko.
Wyważył drzwi już!
I...
O!
Run!
Tędy.
Damy radę!
Czekajcie.
Jestem!
Jest!
Do windy.
Jest!
Jest!
Jest! Nice! Wszyscy uciekli! Yeah, boy!
Ale jesteśmy najlepsi!
Wszyscy są gotowi na update teraz.
Pięknie! Nice! <laughs> No.
Idealnie.
Rocky, udało ci się przeżyć!
Kurna.
O! Czyli trzeba było we
Yeah!
Ach, pięknie.
czwórkę zagrać, żebym przeszedł.
Tak.
<laughs> Jak się spojrzeli wszyscy.
Oh my god.
Ja jedyny dziwnie wyglądam z całej ekipy.
<laughs>
God. Ty jesteś taki dziwny właśnie, no.
<laughs> Taki kurczak.
No. O, spójrzmy do góry.
Eee, co?
O!
Co się dzieje?
Ciekawe, co tam będzie.
<laughs> Admiros taki uśmieszek.
No.
<laughs>
O nie!
Mięsny jeż.
Zepsuł windę!
<laughs>
No niestety, żegnajciu.
Ale łatwo.
I winda się zepsuła.
Miło było was poznać, chłopaki.
Lubiłem was.
Do następnego.
<laughs> Na razie.
Film.